Szymon, S N P T T tysiąc dziewięćset siedem Zakopane i Fabiański Mateusz, U K S Błyskawica Domaniewice. Zawodnika dwadzieścia osiem trzydzieści dziewięć.
Druga konkurencja drugiego dnia Mistrzostw Polski na dystansach w łyżwiarstwie szybkim. Jesteśmy ponownie na torze Stegny. No i mamy już w pierwszej parze, no w cudzysłowie parze powiem samotnie, na torze mierzy się z dystansem tysiąc pięćset metrów Sebastian Król, reprezentujący klub K S Pilica Tomaszów. Jedno okrążenie jeszcze pozostawało Sebastianowi do zakończenia swojej, swojej próby. Legitymuje się on rekordem życiowym dwie minuty dwie sekundy osiemdziesiąt jeden setnych. I zobaczymy zaraz, z jakim czasem ukończy Sebastian Król swój dzisiejszy start. W konkurencji tysiąca pięciuset metrów będziemy mieli czternaście par. Po siódmej parze będziemy mieli przerwę na czyszczenie lodu. Sebastian Król zmierza już do mety. Patrzę na zegar, gorszy czas od rekordu życiowego dwie minuty jedenaście sekund i pięćdziesiąt siedem setnych.
Na starcie Radwański Konrad, Burzykowski Dawid. Król Sebastian uzyskał czas dwie minuty jedenaście pięćdziesiąt siedem. Do asystenta startera zgłosi się Król Szymon i Fabiański Mateusz.
Do startu przygotowują się zawodnicy drugiej pary. Będzie to na torze wewnętrznym. Zaczynać będzie Konrad Radwański, reprezentujący na co dzień S K L Górnik Sanok, a jego kolegą w tej parze będzie Dawid Bożykowski, reprezentant klubu S N P T T tysiąc dziewięćset siedem z Zakopanego.
Zbliżone rekordy życiowe obu zawodników, gorszy ma Konrad Radwański dwie minuty sześć sekund i piętnaście setnych. Lepszy, lepsza życiówka Dawida Burzykowskiego dwie minuty cztery sekundy i trzydzieści siedem setnych. Zobaczymy, jak poradzą sobie w tym no, najważniejszym krajowym starcie w tym sezonie.
Starcie para druga. Radwański Konrad, Burzykowski Dawid.
Starter dał znak do strzału i zawodnicy rozpoczęli rywalizację na torze pięćset metrów.
Do biegu przygotuje się para trzecia, Król Szymon, Fabiański Mateusz. Do asystenta startera zgłosi się Stróż Damian, S K Górnik Sanok i Sut Wojciech, U K N Błyskawica Domaniewicę.
Przypomnijmy, Konrad Radwański startował na torze wewnętrznym, a na torze zewnętrznym Dawid Burzykowski. Czas otwarcia dwadzieścia siedem dwadzieścia siedem. siedem przewagi
Radwański Konrad, otwarcie miał dwadzieścia osiem sekund, Burzykowski Dawid dwadzieścia siedem przecinek dwadzieścia siedem.
Dawida Burzykowskiego.
Zawodników prosimy o szybsze zgłaszanie się do asystenta startera.
Bardzo dobrze. Może będzie. Teraz siedem par, poprawianie lodu. I dopiero siedem par, które nas interesują.
Na prowadzeniu cały czas zawodnik z Zakopanego Dawid Burzykowski. Przewaga w tym momencie się powiększa, no ale to też kwestia tego, że ten wiraż Dawid Burzykowski pokonał po wewnętrznej. Teraz będziemy mieli wyrównanie i zobaczymy, jak po tym okrążeniu wyglądać będzie przewaga czasowa jednego z zawodników. Cały czas na prowadzeniu Dawid Burzykowski. Słyszą Państwo dźwięk dzwonka, to oznacza, że ze zawodnikom zostało ostatnie czterysta metrów rywalizacji. Wyraźna przewaga Dawida Burzykowskiego.
Decyzją sędziego głównego poprosimy zawodników z Milanówka o zejście z lodu.
Konrad Radwański został nieco z tyłu i nawet nie była to kwestia pokonania ostatnich, ostatniego wirażu po zewnętrznej. Po prostu wyraźnie w tej parze lepszym zawodnikiem jest Dawid Burzykowski. Dawid Burzykowski zmierza do mety. Zobaczymy, jaki będzie czas.
Dwie minuty dziesięć sekund czterdzieści dwie setne. Kończy także swoją rywalizację Konrad Radwański. Widać zmęczony wysiłek zawodnika. Dwie minuty dwadzieścia sekund i siedemdziesiąt setnych.
Na starcie para trzecia. Przygotuje się Struś Damian Sud-Wojciech.
Za moment przywitamy na warszawskim torze Stegny Szymona, y, przepraszam, Damiana, Szymona Króla i Mateusza Fabiańskiego. Szymon Król rozpocznie trzecią parę biegu na tysiąc pięćset metrów po wewnętrznej stronie toru, a Mateusz Fabiański po zewnętrznej.
W poprzednim biegu Radwański Konrad uzyskał czas dwie minuty dwadzieścia przecinek siedem, Burzykowski Dawid dwie minuty dziesięć przecinek czterdzieści dwa.
Szymon Król, który zaczął ten bieg po wewnętrznej, to reprezentant, podobnie jak Dawid Burzykowski, klubu S M P T T tysiąc dziewięćset siedem Zakopane, a Mateusz Fabiański reprezentuje barwy W K S Błyskawica Domaniewice, no i może się pochwalić lepszym rekordem życiowym, poniżej dwóch minut.
Do asystenta startera zgłosi się Struś Damian Sud-Wojciech. Przygotuje się Wysocki Szymon, S K U Górnik Sanok i Ostaszewski Michał, W T U Stegny Warszawa. Przypominamy zawodnikom, że po siódmej parze nastąpi przerwa na czyszczenie toru.
To pierwszy zawodnik, który jak do tej pory, który startuje w, w tym biegu na tysiąc pięćset metrów, który legitymuje się życiówką mniejszą niż dwie minuty, minutę pięćdziesiąt osiem i dwadzieścia dwie setne. Z kolei Szymon Król, jego rekord życiowy to dwie minuty, jedna sekunda i pięćdziesiąt siedem setnych. Mamy ponownie zawodników na prostej mety. Bardzo wyrównana rywalizacja w tej parze. Minimalnie prowadzi w tym momencie zawodnik klubu Błyskawica Domaniewice, Mateusz Fabiański. Teraz na tej przeciwległej prostej zmiana torów. Mateusz Fabiański teraz będzie kończył to okrążenie po zewnętrznej. I minimalnie ten bieg wygrywa Szymon Król, reprezentant S N P T T tysiąc dziewięćset siedem z Zakopane.
Na starcie para czwarta. Przygotuje się para piąta, Wysocki Szymon, Ostaszewski Michał.
Czas dwie minuty siedem sekund dziewięćdziesiąt setnych i tylko o piętnaście setnych gorszy Mateusz Fabiański z U K S Błyskawica Domaniewice. Do startu przygotowuje się czwarta para rywalizacji na tysiąc pięćset metrów. Od wewnętrznej strony toru Damian Struś z S K Górnik Sanok, a po zewnętrznej stronie toru rozpoczyna swoją rywalizację Wojciech Sut, również z U K S-u Błyskawica Domaniewice.
Wystartowała para trzecia. Przepraszam, wystartowała para czwarta w poprzednim biegu. Król Szymon uzyskał czas dwie minuty zero siedem przecinek dziewięć, Fabiański Mateusz dwie minuty zero osiem zero pięć. Przygo- do startu przygotuje się para piąta, a do asystenta startera zgłosi się Ciecierski Cezary, W D U Stegny Warszawa i Drwięga Marcel, S K U Górnik Sanok.
Na prowadzeniu zawodnik U K S Błyskawica Domaniewice Wojciech Sut. Otwarcie poniżej dwudziestu siedmiu sekund. Powiększa swoją przewagę Wojciech Sut. No, legitymuje się o ponad cztery sekundy lepszym rekordem życiowym dwie minuty dziewięćdziesiąt dwie setne. Z kolei Damian Struś, jego życiówka to dwie zero pięć osiemdziesiąt jeden setnych. Pewnie Wojciech Sut zmierza w stronę linii mety i mamy dzwonek oznaczający ostatnie okrążenie, ostatnie czterysta metrów rywalizacji czwartej pary biegu na tysiąc pięćset metrów. Spokojne prowadzenie Wojciecha Suta, bardzo duża przewaga. I zobaczymy, z jakim czasem zamelduje się na mecie reprezentant U K S-u Błyskawicy Domaniewice.
Wojciech Sut mknie do mety, dwie minuty dziewięć sekund i piętnaście setnych, a jego rywal Damian Struś dwie minuty czternaście sekund dziewięćdziesiąt sześć setnych.
Na starcie para piąta, przygotuje się szósta, Citewski Cezary, Drwięga Marcel.
Na starcie piąta para rywalizacji na tysiąc pięćset metrów. Po wewnętrznej stronie toru Szymon Wysocki, reprezentujący S K E Górnik Sanok, a po zewnętrznej Michał Ostaszewski, reprezentant miejscowego W T E Stegny Warszawa.
Wystartowała para piąta. W poprzednim biegu Struś Damian uzyskał czas dwie minuty czternaście dziewięćdziesiąt sześć, Sut Wojciech dwie minuty zero dziewięć piętnaście. Do asystenta startera zgłosi się siódma para Kisielewski Artur, H S Orzeł Elbląg i Toruń Paweł, H S Orzeł Elbląg.
Lepsze otwarcie w wykonaniu zawodnika z Warszawy, dwadzieścia siedem osiemdziesiąt sześć, dwadzieścia osiem zero cztery jego rywal Szymon Wysocki. Zamiana torów na przeciwległej prostej. I za chwilę wiraż, który wyprowadzi obu zawodników na prostą mety. Powiększył swoją przewagę Michał Ostaszewski. Mocne, równe tempo reprezentanta W T E Stegny Warszawa, minuta jeden, trzy setne, minuta trzy sekundy jedenaście setnych jego rywala. Bardzo zbliżone rekordy życiowe obu zawodników. Szymon Wysocki dwie minuty dwie sekundy sześćdziesiąt sześć setnych, a Michał Ostaszewski dwie minuty dwie sekundy sześćdziesiąt dziewięć setnych. Tak więc tylko trzy sekundy różnice, trzy setne sekundy różnice między życiówkami obu zawodników. Za chwilę dzwonek, ostatnie okrążenie. Zawodnik W T E Stegny Warszawa Michał Ostaszewski, minuta trzydzieści sześć trzydzieści dwa. Przed tym ostatnim okrążeniem minuta czterdzieści jeden dwadzieścia osiem yy, Szymona Wysockiego. Więc Michał Ostaszewski, mimo że legitymuje się ciut gorszą życiówką, no w tym biegu bezapelacyjnie ograł swojego rywala Szymona Wysockiego. Zobaczymy, z jakim czasem skończy Michał Ostaszewski. Ostatnie ruchy, ostatnie metry do mety. Michał Ostaszewski, W T E Stegny Warszawa, dwie minuty dwanaście sekund dziewięćdziesiąt dwie setne. Kończy swój bieg Szymon Wysocki, S K E Górnik Sanok, dwie minuty dwadzieścia jeden osiemdziesiąt pięć setnych.
Na starcie Para szósta, przygotuje się siódma, Kisielewski Artur, Toruń Paweł.
To była piąta para rywalizacji na tysiąc pięćset metrów. Za moment y, zobaczymy zawodników rywalizujących w szóstej parze i tu też y, po wewnętrznej stronie toru reprezentant W T U Stegny Warszawa Cezary Ciecierski, a jego rywalem będzie zawodnik S K Górnik Sanok Marcel Drwięga, czyli para po parze mamy rywalizację klubową Górnika Sanok i W T U Stegny Warszawa.
Nie wyliczałem, nie wyliczałem w ogóle, bo, bo ja, ja już nie, nie
W pierwszej rywalizacji górą zawodnik W T U Stegny Warszawa. Zobaczymy, jak będzie w tej parze.
Falstart na torze zewnętrznym, Marcel Drwięga.
Falstart na torze zewnętrznym, Marcel Drwięga. Tak więc całą procedurę startu trzeba powtórzyć.
Jasne, ale teraz pytanie jest takie, bo ja, ja za moment przekażę numer telefonu do pani, do tej pani, do pani zadzwoni, tam pani wszystko sobie uzgodni.
No i zawodnicy muszą uważać, aby tym razem falstartu nie było.
Tylko pytanie jest takie, czy pani będzie w stanie w naszym imieniu wypowiedzieć tą umowę i podopinać wszystkie formalności, żeby...
Mamy kolejny falstart na torze zewnętrznym.
Drugi falstart Marcela Drwięgi.
Dobrze, to ja w takim sytuacji wysyłam numer pani telefonu do sekretarki i ona do pani zadzwoni w parę minut i pani to wszystko podopina.
Marcel Drwięga, to oznacza, że nie przystąpi do rywalizacji w tej parze, tak więc sam z dystansem tysiąca pięciuset metrów będzie mierzył się Cezary Ciecierski.
Bo to, bo chodzi o to, że w waszym wypadku jest ograniczony, ja nie bardzo wie, czy może jechać, nie jechać. Jasne, dobrze, dobrze, to ja już, to ja już do niej...
Tym razem wszystko odbyło się już bez falstartu.
Samotnie wystartował Cezary Ciecierski.
Cezary Ciecierski pomknął ile sił tylko ma w nogach i mierzy się z dystansem tysiąc pięćset metrów.
W poprzednim biegu Wysocki Szymon uzyskał czas dwie minuty dwadzieścia jeden osiemdziesiąt pięć, Ostaszewski Michał dwie minuty dwanaście dziewięćdziesiąt dwa.
Cezary Ciecierski, tak jak już mówiłem, reprezentant W T U Stegny Warszawa.
Przygotuje się ostatnia para przed czyszczeniem, Kisielewski Artur, Toruń Paweł.
Jego rekord życiowy dwie minuty czterdzieści dwie setne. Tutaj Cezary Ciecierski mierzy się z dystansem.
Jasne.
Potem będziemy mieli jeszcze jedną parę i po siódmej parze przerwa na czyszczenie lodu.
Dobrze, ale my mamy jakby to wydrukować, podpisać, zeskanować i wysłać z powrotem do pani, także to jest tylko kwestia tam, tam chwili.
Czas otwarcia dwadzieścia siedem osiemdziesiąt pięć.
Dobrze, to ona do pani w parę minutek zadzwoni, dobrze? Dobrze. Dobrze, dobrze, dziękuję mocno, kłaniam się nisko. Kłaniam się. Pozdrawiam.
Minuta zero jeden jedenaście setnych. Cezary Ciecierski już niecałe dwa okrążenia do zakończenia swojej próby. Zobaczymy, jaki czas osiągnie zawodnik, który na co dzień trenuje tutaj na obiekcie warszawskich Stegien. Ostatnie okrążenie, minuta trzydzieści sześć sześćdziesiąt siedem. Tak więc bardzo zbliżony czas przed tym ostatnim okrążeniem do osiągnięć poprzednich zawodników. Już Cezary Ciecierski wypada na proste me-, na prostą mety. Ostatnie metry, ostatnie ruchy. Czas gorszy od poprzedników, dwie minuty trzynaście sekund trzydzieści cztery setne. Cezary Ciecierski, reprezentant W T F Stegny Warszawa.
Na starcie para siódma.
Mamy już y, zawodników, którzy przygotowują się do rywalizacji w siódmej parze. Będzie to dwóch zawodników y, klubu K S Orzeł Elbląg.
Bo ja myślę, że
No, od wewnętrznej zaczyna Artur Kisielewski, a na, zew-, na zewnętrznej stronie toru Paweł Toruń.
przyślę Ci tylko mailem
W poprzednim biegu Cezary Ciecierski uzyskał czas dwie minuty trzynaście trzydzieści pięć. Po zakończeniu tego biegu nastąpi przerwa na czyszczenie toru, po której będziemy dalej kontynuować biegi na dystansie tysiąca pięciuset metrów mężczyzn.
Paweł Toruń rozpoczął ten bieg po zewnętrznej stronie toru, będzie go łatwiej można rozpoznać po czerwonej opasce na ramieniu. Tak to jest, kiedy dwóch zawodników z tego samego klubu rywalizuje w tej samej parze. Czas otwarcia Pawła Torunia dwadzieścia sześć trzydzieści, dwadzieścia siedem dwadzieścia pięć czas jego klubowego kolegi Artura Kisielewskiego. Dwóch zawodników, którzy legitymują się rekordem życiowym poniżej dwóch minut. Lepszą życiówkę ma Paweł Toruń, minuta pięćdziesiąt sześć czterdzieści trzy, a z kolei Artur Kisielewski jeden pięćdziesiąt dziewięć zero trzy. Tak więc liczymy w tej parze na, na dobry wynik któregoś albo dwóch zawodników. Dalej na prowadzeniu Paweł Toruń, pięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt dwa, bardzo mocne otwarcie. Nie oglądaliśmy jeszcze w tych dotychczasowych sześciu parach tak mocnego otwarcia pierwszych siedmiuset metrów.
Ona się nie zwinęła, bo jej było to bo myśmy jej odpowiedzieli.
No a ja wczoraj dzwoniłem, numer był włączony, ale jak się...
Kilkunastometrowa przewaga Pawła Torunia. No spokojnie prowadzi ten bieg.
No ale
Zobaczymy, czy wystarczy mu siły, aby osiągnąć bardzo dobry czas.
to ja
Jak na razie minuta trzydzieści trzy zero sześć, minuta trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt osiem to czas Artura Kisielewskiego. Ostatnie czterysta metrów. Teraz to się wszystko wyrównało oczywiście z uwagi na wiraż.
Nie wiem, czy to błąd numeru.
I za chwilę
Dobra, ale, ale
decydujące chwile tego biegu.
Będzie tego indygnowego.
Paweł Toruń spokojnie zmierza do mety. To jak na razie będzie jeden z lepszych wyników. Dwie minuty jedenaście sekund, jedna setna, dwie minuty dwanaście sekund, pięćdziesiąt siedem setnych. To czas Artura Kisielewskiego.
W naczelnym biegu Kisielewski Artur uzyskał czas dwie minuty dwanaście pięćdziesiąt siedem, Toruń Paweł dwie minuty jedenaście zero jeden.
Siódmą, siódmą parę, siódmy bieg wygrywa Paweł Toruń. Tak jak mówiłem, za nami siedem par, a więc pora na, pora na przerwę na czyszczenie lodu i po tej przerwie na czyszczenie lodu wracamy do
Rolbę prosimy na lód. jedenasta dziesięć rozpoczniemy drugą turę tysiąca pięciuset metrów mężczyzn.